Telewizja Skawina.
W miniony wtorek, 1 marca, obchodziliśmy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. W wielu miejscowościach na terenie całego kraju zostały zorganizowane liczne uroczystości upamiętniające heroiczną i bohaterską walkę żołnierzy antykomunistycznego podziemia niepodległościowego.
Ja przypomnę tylko, że nasza dzisiejsza uroczystość odbywa się pod patronatem dyrektora oddziału krakowskiego Instytutu Pamięci Narodowej, pana doktora Marka Lasoty. Jesteśmy mimo wszystko stróżami naszych braci. Niewiedza o zaginionych podważa realność świata. Musimy zatem wiedzieć, policzyć dokładnie, zawołać po imieniu, opatrzyć na drogę.
Strach jej nie złamie, mocno wierzy w to. Młodość broń zaklęta, niestrudzony cud.
Cieszymy się, że młodzież jest zainteresowana najnowszą historią Polski, nie tylko historią żołnierzy niezłomnych czy to żołnierzy wyklętych, ale w ogóle historią Polski i Polaków. Moje wystąpienie będzie jakby wycinkiem tej trudnej historii żołnierzy niezłomnych, trudnych dziejów ludzi, którzy po roku 44, 45 zaczęli walkę lub też kontynuowali walkę o niepodległość Polski.
To wymarsz uderzenia i mój, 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 w ten ranek tak słoneczny piosenka nasza brzmi, słowiańska ziemia święta poniesie nas na boj, a Polska gdy powstanie, to tylko z naszej krwi. A Polska gdy powstanie, to tylko z naszej krwi.
To, że macie możliwość wybierania swojego zawodu, to, że macie możliwość, jeżeli chcecie, wyjechania z Polski nawet, jest to coś dla was oczywistego. Kiedy mamy do czynienia z totalitaryzmem, tą wolność nam się zabiera. Nie tylko nam się zabiera, ale również nam się dramatycznie ogranicza. Zabiera się nam również dumę z tego, kim jesteśmy, czyli dumę z tego, że jesteśmy Polakami, ponieważ stajemy się zniewolonym narodem.
Chciałabym nowe oczy, świeżutkie z pudełka i najlepiej zielone, chociaż nie, niekoniecznie. Oczy, co nie widziały, jak wychodzi mgiełka, ostatnia z ust, co dałeś im odpocząć wiecznie.
Struktury Urzędu Bezpieczeństwa i struktury Milicji Obywatelskiej były bardziej zajęte ściganiem przeciwników politycznych, czyli żołnierzy podziemia niepodległościowego, czy też działaczy politycznych Polskiego Stronnictwa Ludowego, niż też zwalczaniem zwykłego bandytyzmu. Paragrafy dokładnie te same obowiązywały żołnierzy podziemia, jak i żołnierzy, jak i zwykłych kryminalistów. Już na sali sądowej byli oni zrównywani.
Bo ci ludzie warci są tego, tak jak pan doktor tutaj powiedział dzisiaj. Jesteśmy im tego winni, żeby historię odkłamać i mówić prawdę o tych ludziach, którzy za wolną i niepodległą Polskę walczyli, ginęli, a wtedy, kiedy umierali, byli po prostu bandytami.
Proszę, daj mi nowe serce. Daj mi nowe serce. Daj mi nowe serce.
Ale tak naprawdę powiem wam, dlaczego się interesuję tą tematyką, bo jednym z tych niezłomnych jest mój wujek, o którym za chwileczkę powiem. Ale tak naprawdę wydaje mi się, że mieszkańcy Skawiny, gminy powinni pamiętać o tym, że mamy w historii Skawiny takie postacie, które oczywiście nie dorównują wspaniałym tutaj wyklętym w historii Polski, ale pamiętajcie, drodzy moi, że mieliśmy takiego proboszcza, słynnego proboszcza Stanisława Buchały, doktor Buchała, który przecież tak naprawdę był człowiekiem bardzo odważnym. Potrafił podczas swoich homilii, nie tylko w Skawinie, otwarcie stawać przeciwko totalitaryzmowi, przeciwko ograniczeniom wiary.
Dzisiaj zgromadziliśmy się na wspaniałej imprezie. Pomysłodawcą tej imprezy jest pan Piotr Kazana, nauczyciel z lokalnej właśnie tutaj szkoły. My jesteśmy członkami Grupy Rekonstrukcji Historycznej Żandarmeria. Przyjechaliśmy tutaj na zaproszenie pana Piotra Kazany właśnie z Sądeczyzny. Wysłuchaliśmy dzisiaj wspaniałych referatów, wystąpień, przemówień patriotycznych. Mieliśmy również wystawę. Drodzy Państwo, my zapraszamy Państwa na Sądeczyznę, na wspaniałą Sądeczyznę, na Halę Łabowską, na rajd w połowie maja, rajd szlakami żołnierzy wyklętych. To jest miejsce, ta Hala Łabowska, związana przede wszystkim z żołnierzami Polskiej Podziemnej Armii Niepodległościowców, jednym z najsłynniejszych oddziałów działających podczas drugiej konspiracji antykomunistycznej. Proszę Państwa, to jest miejsce związane z ojcem Władysławem Gurgaczem, kapelanem Armii Niepodległościowej i z wieloma wspaniałymi postaciami, które na Sądeczyźnie i w całej Polsce znane są do dzisiaj. Zapraszam Państwa serdecznie właśnie na ten rajd. Umundurowany w mundur zrzutowy brytyjski.
Zobaczcie, ta kurtka krótka, zaczyna się tutaj mniej więcej od tego miejsca, pas jest dosyć wysoko. Tu mam brytyjski pistolet maszynowy. Zobaczcie, jaka prosta konstrukcja. Wystarczy go złożyć i mieści się w zasobniku razem z mundurami, z bandażami, z żywnością, zaopatrzeniem i innym uzbrojeniem, amunicją. Przywieźliśmy do Was też elementy uzbrojenia, umundurowania niemieckiego. I tak na przykład polscy partyzanci tutaj na naszym terenie walczyli przede wszystkim z policją niemiecką, z żandarmerią niemiecką, z Schutzpolizei, z SD, czyli ludzi albo to w mundurach policyjnych, albo to w mundurach niemieckich. Rzadko napadano na garnizony niemieckie regularnego wojska niemieckiego lub cofające się oddziały, to już pod koniec wojny. I tu mamy na przykład replikę bluzy niemieckiej. To jest replika niemieckiego ręcznego karabinu maszynowego MG-34, taka słynna.
Chciałabym nowe oczy, świeżutkie z pudełka i najlepiej zielone, chociaż nie, niekoniecznie oczy, co nie widziały, jak wychodzi mgiełka i na ostatnia szóstce dałeś im odpocząć wiecznie. Odpocząć wiecznie.